Witam ponownie. Ze względu na to, że właśnie jutro gdzieś wyjeżdżam, ja bardzo często właśnie nie patrzę często na te dni w ogóle. Tylko jest tak, dzisiaj stwierdziłem, że dzisiaj zrobię matkobicie, bo ponieważ ja wiem, że jak później mam czyściutko tam, że wybiorę raz matecznik, drugi raz mateczniki ratunkowe, to wtedy wyciągając z nich mateczniki, no to będziemy podkładać im wtedy, a ja już wiem, że nawet jeśli tutaj będzie czysto, wcześniej niż te mateczniki będę chciał stąd wyciągnąć, no to ten jeden, dwa dni, to te tam, czy tam nawet trzy, to nic nie robi, nie? No, takie przeciągnięcie. Zresztą ten przeskok, który teraz się stworzy w tych rodzinkach, na przykład tamtej, co chora, tamtej, co taka spóźniona chora i tamtej, co taka spóźniona i coś nie wiadomo co z tym, no to po prostu te matki już zostały ubite i tutaj ta stara matka odebrana, która mi się nie podobała i słabo przędło to, no to automatycznie też out, nie? No i tak mam, cztery matki ubiłem, jedna mi nie wiem, chyba mi wiatr ją zwiał albo nie wiem co się z nią stało. Ja wam pokażę, jakie zrobiłem matkobicie. Co mnie? Jakaś pszczoła do nich przyleciała. Tak, i to jest, słuchajcie, to była matka kupna. Tu jest jeszcze opalitek od niej. To była matka z netu. Ta. A to prawdopodobnie były pociągnięte już z niej córki. Nie? No i wszystko gówno. Wszystko gówno. Córki po niej gówno i stara też się okazała gówno. Nie? No, bo to ja mam zupełnie inne pszczoły. Nie? Nawet patrząc na te matki. Nie? Ja wiem, że to kolor nie ma znaczenia, ale ja je poznaję, bo no, bo ja wiem, jakie ja robiłem w zeszłym roku. Albo były po prostu ala Włoszki, wtedy były żółte, albo były właśnie pociągnięte z tych kupnych, to były takie, o, tygrysie, nie? Jakieś tam, szajs, to była oryginalna, nie? Co przyjechała, patrz. No, a ten, a właśnie te córki powychodziły mi tak, albo miałem ciemną pszczołę, albo miałem właśnie takie coś. No i to takie coś właśnie, to ja już wiem, że to były córki pociągnięte z tego. No i one też niczym specjalnym się tutaj nam nie, nie, nie ten, nie, nie pokazały nam nic specjalnego, więc dzisiaj zrobiliśmy bicie. Będziemy podchodzić do tych rodzinek, do tamtej, do tej, do tej i do tej z zielonym korpusem. Będziemy podchodzić pięć pięć, tak, te dni. Będziemy zrywać te mateczniki ratunkowe. Będziemy czekać, aż tam pojawią nam się piękne, sklepione mateczniki. Wtedy tutaj, jak będzie już czysto, to będziemy od razu, od razu jak będzie drugie cięcie mateczników tu, to będę szedł tam, szukał gdzieś ładnego matecznika na tym, co je pociągnęły z tych jajek, co dzisiaj podkładałem i od razu będę tu go przekładał. E, z tą histolizą, słuchajcie, z tą histolizą. Ja jak kiedyś zaczynałem, to się strasznie, słuchajcie, bałem tego też. E, I co? I powiem wam tak.
Że w zeszłym roku po prostu te mateczniki były, nie? Ja to dzieliłem, nie patrzałem na te histolizy, nic, kompletnie. Yy, delikatnie jadąc z nimi, w zeszłym roku spadły mi dwie larwy, z, a podzieliłem je, że miałem tych rodzinek może z dwadzieścia i po prostu no, no tak mi wyszło, a ja też wiem, że jak, yy, ale to też mogłem tak trafić, że tak mi wyszło, nie? A jak tutaj będę przekładał już tu, to ja na to nie będę tak nawet patrzał za bardzo i, i będę po prostu jak najbardziej delikatnie przenosił, chociaż podejrzewam, że po prostu jak tutaj będę miał to wycięte, to tam będę miał raczej mateczniki może przed histolizą, albo trafi to w trakcie. Zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie, ja się kompletnie tym nie martwię. Jeśli ja coś robię zwyczajnie tutaj na miejscu, to ja bardzo delikatnie jak z jajkiem, nie, się tym obchodzę i, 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 i temat, te tematyczniki się tutaj popodkłada i, i, i to jest, słuchajcie, najprostszy motyw, żeby sobie przerobić te rodziny, które są, wyszły nam jakieś zdechlaki, tak? I nam to nie pasuje. I w tym momencie na przykład ta rodzinka, tamta, tamta, nie? Ta rodzinka się kapkę bujła, że tego czerwiu u góry jest, nie? Tam widzę, że coś tam próbują zbierać, chociaż żadnej ramki porządnie nie zrobiły, nie? No to w tym momencie ja już tutaj mam matkę ubitą, zrobi się ten przeskok i tak dalej. I jak będę już matecznik wkładał, to prawdopodobnie włożę go pod kratę na dół. W tym momencie jak matka wróci z lotu, to ona zacznie strzelać na dole, a ten czerw u góry się wygryzie i jakiś jeszcze miód z tego będzie. No nie? Więc po prostu no, nawet jeśli ta rodzinka nam się nie rozwinęła w taką wieżę ogromną, a coś tam tego czerwiu u góry naciułała, no to po prostu możemy później ten miód taki chociaż lepszy wybrać i ten dla siebie, nie? Co tam z takich ramek gorszych to można po prostu wybrać. No mimo wszystko, że te rodziny dały, dały dupę, no. I się nie rozwinęły porządnie, to jeszcze coś z nich uciułamy. I to było to wszystko. I jeszcze chciałem opowiedzieć jedną rzecz, zmieszczę się na jednym filmiku, słuchajcie, że no jednak prawda jest taka, że moje myślenie było takie, że stąd będziemy próbować z tych starych matek wyciągać czerw do wież. Jed, jednak no w zeszłym roku tego no nie robiłem, tak tam coś próbowałem, ale to tak średnio mi wychodziło. Yy, raczej robiłem to, że była krata i ta stara matka. Yy, prawda jest taka, że ten rok będzie wyglądał bardzo podobnie, ty, tym, tym bardziej, że akacja się przeciągnie. W zeszłym roku miałem tak właśnie, że akacja kwitła, jak się był druga połowa rzepaku, no to akacja zaczęła kwitnąć, a w tym roku tej akacji będzie przeskok właśnie między akacją a rzepakiem, więc tam sobie spokojnie wykręcę tę wieżę, podzielimy towarzystwo, tak? A tu wtedy te stare matki, te lepsze, co mi ciągną, no to wtedy będziemy tak robić, że nad kratę przełożymy ze dwie ramki z czerwiem, jakimś takim najładniejszych ramkach, nie? I wtedy damy jej miejsca na dole do czerwienia i damy jej tam pustych ramek, a położymy wtedy kratę, do góry przełożymy ze dwie ramki z czerwiem i jak tam będę miał susz po wykręceniu z tych wież, To wtedy będę mógł tutaj okryć ten czerw u góry, no i jako tako nad tą kratę wokół tego czerwiu miodu i tego akacjowego, tego późniejszego, te stare nanoszą. Widzę, że one się rozwijają bardzo fajnie. Ja myślę, że za tydzień to w ogóle będzie to też inaczej wyglądać, yy, więc ja się nie martwię o ich byt. I, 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 no i tyle. No i taka historia i życzę powodzenia i to by było koniec z dzisiejszego dnia. Jeszcze jadę podłożyć do tych mega ostrych pszczół tam yy, ramkę przeciągającą. Zaraz tutaj coś znajdę, po prostu byle jak, byle im tam dać na razie. Yy, już nawet nie będę patrzył na te jajka, yy, tylko żeby w mokrej szmatce im cokolwiek zawieźć i podłożyć, żeby mi z tego ciągnęły i to nie strutowiało i tyle, nie? A, a później będziemy się martwić, ewentualnie możemy to wszystko, ten, ten, ten plasterek, co tam włożę z tymi larwami i tak dalej, to ja mogę to wywalić, nie? I włożyć już wtedy na jajkach i pociągną dalej, nie? I, i będziemy tak się z nimi bawić, żeby tam ten miód rzepakowy wybrać z nich też. E, no i to tyle. E, ja myślę fajnie, że jak ktoś ogląda filmik, by obejrzał filmiki wszystkie po kolei, no to mniej więcej tą historię by tak mniej więcej ogarnął. I, i to by było tyle i życzę na dzisiejszy dzień wszystkim pszczelarzom miłej pracy i powodzeń w swoich działaniach pszczelarskich.